Witajcie w kolejnym odcinku z Farminga dwadzieścia pięć z serii pierwszej. Trochę co innego planowałem ostatnio, tylko że nie wyszło. Wiecie, jak to się... Czy my kombajn jedziemy. Planowałem co innego z tego powodu, że no... Chciałem zrobić coś innego, tylko się zorientowałem. Dobra. To nie dziwnie mi ścięło w pewnym momencie. Tylko no... Muszę najpierw zrobić właśnie zbiory, zanim będę robił tamten odcinek. Dlatego, że jakbym robił coś innego, to zacznę przewijać czas, jak będę sprzedawał. Żeby sprzedawać to po prostu po najlepszych cenach. No a wtedy jak za dużo przewinę, to wyszło na to, że mi te moje uprawy usuną. Wtedy trzeba będzie je zaorać i posadzić od nowa. To jest strata czasu. No i pieniędzy, nie? Nasiona trzeba kupić, a nie będzie z nich zysku. Kasa na koncie i tak rośnie. Szklanie to jest dobry interes. Za darmo je dostałem, a one zaczęły zarabiać na siebie dość dobrze. Dajcie ino wodę, a one zarabiają. Nie pamiętam, ile tam miałem na koniec ostatniego odcinka. Ale coś ponad sześćdziesiąt, a teraz mam już prawie osiemdziesiąt tysięcy. Zresztą ostatnio to sprawdzaliśmy, że one zarabiają po tak średnio dwa i pół tysiąca. A teraz tym bardziej, że do tych szklarni z grzybami dołożyłem szklarnię te, w których hoduję sadzonki ryżu.
Te co ja sprzedałem to nawet... Czekajcie, bo... Z ciekawości... Oczywiście gra musi zapisać. Z ciekawości zerkniemy w finanse. Zarobki się nie zmieniły za bardzo. Czekajcie, bo... Tu o tak. Ceny. Sadzonki ryżu. One są drogie. To jest akurat najniższa cena. Z drugiej strony ich nie ma dużo. Czekajcie. Są grzyby. Są dużo tańsze. Działa. Nie, wydaje mi się, że dziwnie mało zarabiam. Sadzonka ryżu. No ale one nie są po to, żeby zarabiać. Tam ryż już zbieram kolejny raz. Ogólnie jak widzicie teraz z daleka takie plamy są na całym polu. Zapomniałem zalać pole. Przez tą straty w ryżu. Bo pole trzeba zalewać co miesiąc. W tych początkowych fazach wzrostu. A jak nie zalejecie, no to macie straty w ryżu, nie? To jest normalne. Ja o tym zapomniałem. Przewidziałem czas, żeby mi rzepak urosnął i o tym zapomniałem. No ale zdarza się. To jest też trochę przyzwyczajenie, bo kiedyś się tak nie robiło.
Się sadziło i się przewijało czas. Nawiozło się tylko i uprawy rosły. W farmingu w poprzednim się robiło, ja robiłem tak, że zasadziłem, no to od razu było nawiezione, nie? Siewnik miałem taki, żeby nie trzeba było przed nim orać. Nawoziłem raz, przejechałem siewnikiem. Siewnik nawiózł mi drugi raz. Potem się przespałem do ostatniego stadium wzrostu, spryskałem i zbierałem. Nic nie trzeba było zasadniczo więcej robić. Tam najwięcej roboty było, jak trzeba było zaorać. Tam też miałem włączoną orkę. Trzeba było wapno nawieść, rzucić na polu i zaorać. No i to zajmowało dużo czasu. Ale tam też miałem dużo pól wtedy już. Dużo pól, one dość duże były i to tyle czasu zajmowało. To i tak tam leciałem na dwa pługi zawsze. Dobra, jedziemy na drugie pole. Nie, nie. Chcę ino podnieść siodra. O. Tutaj ciągnik stoi. Wlewałem wodę do szklarni. I w następnym odcinku rzeczywiście, jak już zakończę zbiory, to będzie odcinek ze sprzedaży plonów. I ogólnie będzie też odcinek, tylko jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, serii drugiej, bo już rozpocząłem serię drugą. Tylko muszę odcinek ustawić, wrócić na YouTube'a. Ale no już rozpocząłem. Tak jak mówiłem. Ale jak dokładnie będzie ta seria wyglądać, no to już wam powiem. Wytłumaczyłem to po prostu na tamtym odcinku. W sumie to To ten odcinek planuję wrzucić w poniedziałek. Opublikuję w poniedziałek. No to nie wiem, czy się pojawi w środę dopiero, czy w niedzielę. W niedzielę się odcinek nie pojawi o ósmej. I nie właśnie, czy tego wrzucę w tą niedzielę, tylko po prostu będzie, opublikuje się gdzieś jakoś koło osiemnastej, czy on będzie dopiero we środę. Tego nie wiem. Jeszcze. Także ten odcinek albo będzie przed pierwszym odcinkiem serii drugiej, albo po pierwszym odcinku serii drugiej. Bo seria druga pojawi się w poniedziałek, na pewno. Czy ona się będzie <clears throat> czy ona się będzie zawsze pojawiać o w poniedziałek, to jeszcze nie wiem, ale planuję, żeby ona się pojawiała w miarę systematycznie. Z tym, że na tą serię będzie łatwiej nagrać, no bo wchodzę. To tłumaczył po prostu, już na tym odcinku to tłumaczyłem. Nie chcę tego powielać. No. Taki jest plan. Ogólnie tak, jak po tym odcinku ze sprzedażą zbiorów, tego, że sprzedam, to planuję też odcinek z jakichś większych zakupów. Może zobaczę, ile zarobię. Trochę tego mam. Właśnie, są jakieś fajne promocje? Nie ma. Dobra. Ile to przecież w ogóle mam pojemności? trzydzieści cztery reguły?
To jest duża strasznie ta przyczepa. Jakie ona ma kolory? Taki ten kolor. Będę do czego się spodziewałem. No nieważne. Tam moje zbiory ryżu. Dobra. Zrobiłem krótkie cięcie, bo tak zaczęło przycinać grę, nie wiem czemu. Czasami po prostu się tak dzieje, że zaczyna przycinać, ale po chwili przechodzi. Ona się zaczyna przycinać chyba jak się zapisuje. Nie wiem. W poprzednim farmingu też to miałem, także kontynuując, straciłem wątek. A. Dobra, wiem, co chciałem powiedzieć. Mówiłem o tych ścinach, że w poprzednim farmingu też to miałem. Na Modhubie na razie też nadal się nie pojawiła przyczepa z autoloadem, co mnie cały czas powstrzymuje od jakiejkolwiek hodowli zwierząt.
Są przyczepy z autoloadem, ale tylko do bel. No to ja mówiłem, są przyczepy z autoloadem, ale tylko do bel. I do drewna widziałem jakieś. Też. Z autoloadem właśnie. No tak do palet jeszcze nie ma. Aby się przydało. To było przydatne w dwudziestej dwójce i teraz też by się przydało. Dobra, jedziemy dalej. I to jest. No, dobra. Straciłem totalnie, o czym mówiłem. Nie wiem, czy już narzekałem na to, ale ponarzekam znowu. Albo pierwszy raz, że ta ciężarówka ma za małą tą przyczepę. To znaczy nie przyczepę, tylko to, że co można na nią załadować. Bo ona nawet nie mieści wszystkiego z kombajna. Teraz pytanie. Ile razy ja już zbierałem z tego pola? Myślę na zaplanować kolejne odcinki. Zapisać? Dobra. Skończyło zbierać ryż. Czyli moje pole nie. Że wałowanie zrobimy. Kamienie? Kamienie to trzeba będzie, trzeba będzie zebrać też.
Jadę stąd. Widzicie, jak ten przestawnik działa? No. Zostały takie miejsca, że sobie jest niepozbierane. Zawsze przy krawędziach zostają. Przy, przy tych zbiorach ryżu. Zawsze. Tylko przestawię nie będę teraz nie poprawiał. Tak ustawiłem dość blisko. Oczywiście ustawię na i pojedzie krzywo. Czemu on tak kuźwa robi? Tego to nie pojmę. Dobra. Się kombajn oczywiście wyłączył. Nie aktualizacji żadnego od farminga nie dostaliśmy od czasu patcha jeden cztery. Nie, muszę zerknąć na stronę Giantsa, czy w ogóle coś planują. Może jakieś, będą jakieś zdjęcia nowych maszyn. Z Pornhuba co prawda ostatnio pobrałem jeszcze dwa mody na ciągnik, ten i ten. Tak pobrałem, bo przeglądałem ogólnie właśnie myślę. Przeglądałem ModHuba właśnie po to, żeby za tą przyczepą autoloadem, ale nic nie znalazłem. Tak przeglądam go co jakiś czas. Ogólnie patrzyłem też za ciągnikiem jednym, ale na razie od Giantsa nie dostaliśmy. Mam nadzieję, że dostaniemy ciągniki J C B. Proszę, o co mi chodzi.
O, mamy tylko ładowarkę. Dobra. Wracając znów tylko ładowarkę, a w poprzednim farmingu były jeszcze dwa ciągniki. Ja ogólnie bardzo lubię tą markę. Te ciągniki zawsze są, dość szybko jeżdżą i są dobre do jakiegokolwiek transportu. Nie wiem, czemu nie dostaliśmy ich w podstawce. No. Zbiory zakończone. Idziemy to wysypać do silosa. Strasznie dużo koło tego mojego gospodarstwa. Dobra, wysypujemy. Muszę blisko podjechać. O, jest. No, także to było na tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Cześć. I do zobaczenia.